Cześć, witajcie, to jest Tutek jedenaście zero zero i tak, dzisiaj to jest, y, dzisiaj jest to, mój, nagrywam mój pierwszy vlog. Ym, ym, vlog będzie, jest to jakimś vlogiem trochę informacyjny, a co do nagrań moich. Tak, jest na razie tylko jeden filmik z Battlefielda, a i niedługo mają się okazać następne, y, z, też z Battlefielda lub i Saints Row'a trójki, y, albo w, y, mo, albo w singlu, tak, lub w koopie z moim kolegą. Yy, w Battlefieldzie też robię koopa i może też singla, bo jak widzicie multi nagrywam, albo po prostu rozgrywkę z multi z moim kolegą. Yy, może też wyjdzie seria z Minecrafta. Jeszcze mogę co do... Yy, tak, a propos Saints Row'a trójki. Yy, jak mia zrobiłem sobie pierwszego, zrobiłem sobie po prostu, kupiłem grę, tak, zainstalowałem, zrobiłem sobie pierwszego save'a. I na pierwszym save'ie od razu tak, do garażu, do moje, po pierwszych dwóch misjach, do mojego garażu, tam, dwóch, trzech, czy dwóch, dwóch. Po pierwszych dwóch misjach od razu miałem, mm, jakby w moim garażu miałem od razu czołg i parę takich dobrych pojazdów, które były ulepszone i to były takie, które można odblokować ulepszeniami, typu czołg Saints, Saints, świętych, co, czołg świętych, który był cały fioletowy na przykład, tak? I miał te znaczki, że Saints, te lilie takie, co my mamy, święci mają. Miałem w, na lądowisku miałem helikoptery, mm, miałem takie jakby pionowzlot, od razu miałem świętych, miałem zwykły pionowzlot, miałem pionowzlot świętych, miałem taki, yy, to jest w piętnastym chyba, bodajże piętnastym lub czternastym odcinku yy, yy, Madzi z Shio, co robili, robili tą misję właśnie, yy, gdzie wbijałem się im na statek i wybierałem dwa prototypy, trz, dwa. To on, oni wybrali właśnie taki ten, jakby to motor, latający motor, czy jakoś tak. Yy, I właśnie ja go dostałem i tak ten sam latający motor Ultoru, czyli tych jakby stagu z Saints Row'a dwójki, tak, to było takie wojsko, jeszcze nad wojsko Ultor, tak. Tak, coś takiego jak tu Stag, ale Stag dopiero po paru misjach, bo na, na początku to zwykłe wojsko, tak, później Stag. Yy, tak, co do nagrań mojego vloga też, tak, czym nagrywam? Nagrywam, yy... o, mój kot drapie fotel, psik. Yy, nagrywam yy, zwykłym moim kano kanonem, takim płaskim i nie trzymam go w ręku, tylko stoi na statywie mojej mamy, bo moja mama robi takie zdjęcie już plenerowe. Yy, apar- robię o wiele lepszymi aparatami, tak, to jest taki mój, zwykła taka cyfróweczka, ona robi już rysunkami, to... Boże, <laughs> co tam się działo? Mój kot skoczył na szafę. Wow. Dobra, nieważne. Ym, co bym jeszcze mógł teraz powiedzieć?
Mm, no tak, co do nagrań. Może yy, w następnym... Teraz nie mam mojego kota, to chciałem go wam pokazać, ale nie, nie zejdzie teraz. Mojego psa też wam nie pokażę. Yy, na następnym vlogu postaram się jakoś ich tu złapać do mojego pokoju i przyprowadzić, zaprowadzić. Johnny, kici, kici. Może wam go jakoś teraz pokażę. Poczekajcie chwilę. Wrócę statyw. Widzicie mój kot? No to tak dobrze nie widzicie, bo ja na statywie nie mam przybliżyć. To jest mój kot. On siedzi sobie na szafie, tak? Ale teraz już to nieważne jest. No tak, więc to był mój kot. Psa wam nie pokażę, bo siedzi w ogóle gdzieś tam w odrębnym moim pokoju. A, źle statyw staje. Dobra. Yy, yy, w odręb... gdzieś tam w ogóle w następnym moim pokoju. Yy, I tak. Pokoju wam mojego nie będę pokazywał. Mojej rodziny też nie, nie chce mi się. Yy, tak, ostatnio... Co się na YouTubie dzieje? Mm, paru... Ja mam coś do mojego samego kanału. Mam parę swoich filmików, yy, które są dosyć główne zwykłym. Jeden to jest fail z moim kolegą właśnie podczas nagrań z Minecrafta mieliśmy nagrywać serię Survival. Yy, to był fail. Mm, następnym filmikiem to były zabawy nasze na placu, ze placu zabaw, chyba dwu, dwa lata temu to było. Nie no, rok temu wrzucone, ale wcześniej było ten, bo nie wrzucałem długo, bo nie miałem konta, nie chciało mi się robić. I to było nagrane dwa lata temu, a wrzucone rok temu chyba, bodajże, tak, w dwa tysiące jedenastym. Nie wiem, czy to dokładny rok już minął, ale ogólnie tak jakby liczyłem to rok. Yy, co bym jeszcze mógł teraz powiedzieć? Raczej już nic. Jeszcze te, jeden minus mojego aparatu to jest to, że mogę nagrywać tylko trzy minuty, więc jak tam będzie może takie powtórzenie na razie, na razie, to, to było po prostu tak, że musiałem, za, zatrzymało mi się nagranie i musiałem włożyć jeszcze raz. Więc wszystkie takie powtórzenia na moich vlogach ja, to będą spowodowane właśnie tym. Więc na dzisiaj się z wami żegnam. No i do następnego vloga, do następnych nagrań. Cześć!